Idź do tamtego budynku z logo psa. Powinno się dać wejść przez rampę.
Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Livid, a to jest kolejny odcinek naszej serii Zagrajmy w Mirror's Edge. Okej, więc kontynuujemy nasze śledztwo i mamy się dostać do tamtego budynku. Dobra, wejdźmy sobie najpierw na górę. Myślę, że gdzieś tutaj powinno być jakieś przejście dalej. O, okej, okay, tędy jednak nie wejdę. Może tam? O, okej, tutaj. Kolejne atrium. Mm. O, mamy tu gdzieś torbę do zebrania. Ale nie wiem, nie wiem, nie wiem za bardzo gdzie. Być może piętro wyżej. No dobra, nie będę się tym teraz zajmował. Okej. O, dobra, spadnijmy w takim bądź razie niżej. Dobra. O, jest torba. Okej. Okay. Myślałem, że mam tutaj się dostać po prostu w celach fabularnych, ale jednak nie. Bo dostać mam się tutaj i jesteśmy na ulicy. Co jest raczej rzadkością w tej grze. Dobra. Podejrzewam, że mam iść gdzieś tutaj. Hmm, ale jak tam się przedostać? O, okej, tutaj mamy jakieś rury. I są podświetlone na czerwono, więc zapewne tędy. Okej. Szkoda tylko, że w tej grze nie ma... Mm, nie ma ludzi na ulicach, prawda? To byłby jakiś tam zawsze fajny smaczek i yy, jakiś element realistyczny. Okej. Chyba tam teraz. Opa. O, okej, mamy drabinę. Rany, ale się rzuciła na tą drabinę jak... Dobra, i idziemy dalej. Dobra, tędy? Nie. Więc chyba, chyba musimy ciągle wchodzić wyżej. Co jest akurat dość adekwatne dla tej gry.
Ostrożnie, mogą...
Wydaje mi się, że Merc chciał nas przed czymś ostrzec, tylko niestety nie zdążył powiedzieć przed czym. No i nie udało się, jeszcze raz. No i tak się nie przedostanę. Okej, więc szukamy innego wejścia. Tutaj może coś? Nie, ale tutaj mamy drzwi. Okej, tędy. Więc to było akurat dość proste. I do środka. Nie jestem pewien, czy właśnie tutaj miałem się dostać, ale tak mi się wydaje. Są też otwory wentylacyjne. Okej, ale tędy tylko wychodzę na zewnątrz. A, i mogę przedostać się dalej, okej. No i tam mamy kogoś.
Drużyna strzelecka Gama, widzicie coś?
Nie ma sprinterów. Są gołębie.
Zgłoś do...
Zauważono podejrzaną!
Ej, jednak są sprinterzy, co?
Sytuację!
Ej, znowu do nas grzeją. Dobra, wchodzimy do środka. Nie ma co walczyć w tej grze. Lepiej zawsze zwiać. Przynajmniej tak mi się wydaje.
Utrzymać pozycję.
Dobra. Jesteśmy już całkiem wysoko. Myślę, że tędy już nas nie dorwą. O, gdzie teraz? Gdzie teraz? O, hmm. Dobra, udało się. Zakładam, że tędy.
Pan Mark Schoner, proszony do kierownika zmiany. Pan Mark Schoner, dziękuję.
Okej, kimkolwiek jest pan Mark Schoner. O, o świetnie. I znowu jestem na dole. Dobra, ale chyba tutaj mieliśmy się dostać. Aha.
Atakować podejrzanych.
Obawiałem się ostrzału, jak tylko stamtąd wyjdę, no i nie pomyliłem się. E, myślałem, że to okno jest otwarte. Dobra. Jest wrog, tam są, okej. No i tu jest kolejny. Dobra, spróbujmy jednego wyeliminować. Nie, nie będziemy strzelać. Dobra. E, ale tu są chyba zamknięte te drzwi. Kurna. W którą stronę, w którą stronę? Hmm. O, okej, tutaj mamy jakieś biuro, może tutaj. Chyba tak. A może i nie. Eee, możemy to wcisnąć? Możemy.
Okej. Wyeliminujmy go. Teraz? Dobra. Chyba został tylko jeden. I może go też wyeliminuję, żeby mieć już tutaj spokój po prostu. Dobra. No i zabił mnie, <laughs> jak to się stało. Nie chcę zwalniać czasu, bo, bo zwalnianie czasów jest a, dość słabe akurat, jeśli o to chodzi w tej grze. A, właśnie zapomniałem wam powiedzieć na początku odcinka. Jeżeli ten odcinek będzie przydługawy, to go gdzieś tam potnę, myślę, w środku, ale... No mówię, jeśli to będzie jakieś trzydzieści minut, to myślę, że zostawię już odcinek w całości, żeby... Dobra, uzdrówmy się. Okej, oni są tam razem, le- lepiej ich teraz nie... Lepiej ich teraz nie eliminować, kiedy stoją obok siebie. Jeśli będzie to jakieś trzydzieści parę minut, to myślę, że zostawię odcinek w całości. Natomiast jeżeli będzie dłuższy, to podzielę go na dwa mniejsze. Okej. Hmm. No ale jest ich dwóch. Naraz. To nie jest nic dobrego, okej. Może teraz? Dobra. Jeden z głowy. No nie! Jak to się stało? Okej. Dobra, jeżeli teraz sfailuję, to zrobię cięcie po prostu, bo nie ma sensu, żebyście to oglądali po raz czwarty. O, rany. Dobra. Eee, wyczyszczę to pomieszczenie po prostu i wrócę jak... jak już będzie wyczyszczone.
P K mają biura gdzieś przed tobą.
Okej, witam po krótkim cięciu. A, powiem wam, że sporo się z tym namęczyłem, bo chyba czwarty raz to teraz powtarzałem. Czwarty albo piąty, już nawet nie chcę liczyć. Mm, dobra. Mm. Odezwał się, się Mark Merc o tym, że musimy znaleźć jakieś biura. Eee, dobra, zejdźmy tu niżej. Był ten przycisk. Myślę, że tak czy tak muszę go wcisnąć.
Tutaj Johansen z Pleasant Pest Removal. Potwierdzam spotkanie o jedenastej. Sądząc po odgłosach macie wielkie szczury.
Nie, to, to chyba jednak tylko automatyczna sekretarka. Dobra, wejdźmy z powrotem na górę, jak tak. W każdym bądź razie musimy się tu gdzieś przedostać. Myślałem, że tam do tego budynku mamy wejść. I to by się zgadzało, bo tam są otwarte drzwi. Tylko jak tam wbiec? Hmm. Okej, chyba już wiem. Opa. Tędy. I już jesteśmy, okej.
Odpowiedzi na morderstwo Roberta Popa i zniknięcia jednej z podejrzanych, biuro burmistrza Callahana wynajęło prywatną agencję.
Um, mamy torbę. Więc nice. Mimo że jakoś niespe- niespecjalnie chciałem szukać tych znajdziek, to całkiem sporo ich znaleźliśmy już.
Ładunkowych. Wszystkie dostępne jednostki.
Okej, idziemy na górę.
Natychmiast ruszać w tym kierunku.
Przez jakąś parę skakaliśmy, czy coś takiego. Um, Okej, kolejne drzwi. Rany, te lokacje są naprawdę coraz bardziej złożone.
Wedle planów powinno być tu przejście za systemem transportowym.
Okej, okay, czyli... Tam mamy otwartą wentylację. Tam jest jakiś przycisk. Dobra, więc pewnie będziemy musieli się tam jakoś dostać. Tylko jeszcze nie wiem, którędy. Tutaj nie ma żadnego wyjścia, nie. Hmm. Okej, no to schodzimy na dół. Spróbujemy coś tutaj znaleźć. O... Dobra, jesteśmy po drugiej stronie tego i tam jest otwa- ta otwarta klapa. Podejrzewam, że właśnie tam będę musiał się dostać.
Pośpiesz się, bo cię znajdą, Faith.
No, znajdą mnie tak czy tak w tej grze. A tym ona polega, że wiecznie uciekamy przed policją. Dobra. Mam nadzieję, że idę w dobrym kierunku. Okej, teraz tam nie doskoczyłem. Że stąd mi będzie łatwiej w sumie. O, właśnie. Powinienem doskoczyć, nie? A, tu mamy jeszcze te rurki, właśnie. Okej, jesteśmy w środku. Kolejna sekretarka.
Odbierać jełopy! Było włamanie, a wy im pozwoliliście uciec! Brygada szybkiego reagowania. Jaja se robicie? Powiem im, nie myślcie, że nie. Amatorzy.
Gość brzmiał trochę jak ten Roburn, czyli ten zapaśnik, który zginął kilka odcinków temu. A, i mamy teraz włączony pas transmisyjny. Dobra, więc musimy chyba tam znowu zejść i... O, i... A, bo teraz mamy tutaj otwarte drzwi, dobra. Pewnie tym pasem przedostaniemy się dalej. Dokładnie.
Chyba zbliżasz się do
Może. O, rany. A, stąd przyszedłem, tak? Hmm, tutaj chyba nic nie ma. Przyszedłem stąd? Czy stąd? Nie, chyba stąd. Tak, tu, tutaj nie byłem.
To chyba pod tobą.
Aha. Okej, dostali właśnie rozkaz, żeby strzelać, aby zabić, nie? Spoko. Chociaż ja generalnie nie, uży nie użyłem chyba ani razu broni palnej przeciwko nim, ale spoko. Chociaż nie, oddawałem jakieś tam strzały ostrzegawcze. Dobra, mamy dostać się niżej i kompletnie nie wiem, jak to zrobić. Może w ten sposób? Okej. Co prawda teraz jestem trochę wyżej, ale tutaj mamy drabinę. Eee, jak skorzystać z drabiny, która... No właśnie, po której nie chcę wejść, tylko zejść. Jakoś się udało. Nie, nie, nie. Złaź, Faith. Okej. Hopa. Dobra, mamy dostać się niżej. Więc spróbujmy kurtularnie po drabince. I teraz chyba na to. Aj, chyba jednak nie. Dobra, jestem w tym samym miejscu, gdzie wcześniej. Teraz przynajmniej wiem, jak tutaj się dostać.
To chyba pod tobą.
Więc nie powinno być problemu. O rany, jeszcze się puściłem tej drabiny, serio? Okej, stamtąd nie doskoczyłem do tego drążka, więc może spróbuję stąd jednak. No, przecież dobrze skoczyłem. Dlaczego się nie złapała?
To chyba pod tobą.
Ale nienawidzę takich momentów w tej grze, serio. To było strasznie słabe. Przecież widzieliście, że idealnie w ten drążek trafiłem. Dobra, zejdźmy jeszcze raz niżej, jak tak. I próbujmy stąd. Dobra. No i jesteśmy na dole. Hmm, czy ja mam tutaj iść? Pamiętam, że gdzieś był chyba taki element, nie jestem pewien nawet, czy to w tej grze, ale... Że się ruszało wózkiem widłowym. Ale to chyba nie w Mirror's Edge'u. Może to był jakiś Max Payne. Um, okay, tu mam jakiś komputer, ale chyba nie mamy iść do niego. O, tu jest przycisk, dobra.
Aha. I domyślam się, że znowu muszę iść w górę teraz. Super. Może tamtędy? Spróbujmy tam. No nie, nie chciałem zaskakiwać. Tylko że wiecie co, ja chyba i tak nigdzie tamtędy nie dojdę. Ale spróbujmy jeszcze raz. Hmm. Dalej, słyszycie to, jak Faith, Faith oddycha? <laughs> Strasznie dziwny odgłos, co? W sumie to normalne, no ale... Ale jednak dziwny w jakiś, jakiś sposób. No to też była chwalona ta gra, że... Mm, te odgłosy są dość realistyczne, jeżeli o to chodzi. Dobra. O, naprawdę nie mam pojęcia, jak wejść wyżej. A może... Ha. Może ja muszę wezwać tą windę z powrotem? Nie, nie mogę nawet tego zrobić. Czyli musi być jakieś inne wyjście. Wiecie co? Nie chciałem tego robić, ale chyba w tym miejscu znowu zrobię cięcie i... No i po prostu wrócimy, jak już znajdę wyjście z tej sytuacji.
Okej, a więc witam.
Witam po krótkim cięciu i generalnie doszedłem do wniosku, że nie jestem zbyt rozgarnięty, patrzcie. Jakoś nie przyszło mi do głowy, że wzięcie tej windy tam do góry, pojechanie i może otworzyć nowe przejście na dole. No ale okej. Hmm. Okej, już na samym starcie znowu nie wiem, gdzie iść. Dobra, chyba tędy. Skoro otworzyły nam się jakieś drzwi. Czuję się jak w filmie Cube. Albo jakbym trochę grał w Portal, tam też były takie wielkie białe korytarze. Okej. To coś ciekawego, przyznacie.
Bingo. Znalazłam główny ośrodek nerwowy firmy. Może to jakiś pokój szkoleń. Drake.
Czego oni ich uczą? Jest jeszcze coś, czego nie zdążyli opodatkować, nie wiem, zakazać? Jest jeszcze coś?
My... Merc, łap za spluwę.
O rany.
Wiesz, że zawsze mam ją pod ręką, a co?
To, to szkolenie, Merc. Ten projekt Ikar. Pirandello Kruger nie mieli pomagać policji. Szkolą ich specjalnie, na nas, żeby dorwać sprinterów. Wszystko okej na górze?
Cicho jak w grobie, tylko ja, ptaki i najlepszy sprzęt do nasłuchu, jaki można kupić na czarnym rynku.
To on.
On?
Koleś, którego widziałam w molu. Widziałam go przez kamerę. Na pokładzie łodzi w doku.
Słuchaj, Faith, dość już działałaś. Teraz siedzisz w paszczy lwa, więc proszę, zabieraj się stamtąd. Radio się rozhuśtało, namierzyli cię, zjeżdżaj stamtąd.
O cholera.
Okej, a więc będziemy uciekać. A i patrzcie, pamiętam to. No są ci specjalnie wyszkoleni, wyszkolone jednostki policji, które mają dorwać sprinterów. One generalnie będą biegać za nami krok w krok. Widzicie? Więc musimy się teraz naprawdę uwijać. Ej, dawaj Faith, dawaj. Okej, cały czas są za nami. Więc lepiej się pośpieszyć. Okej. Powiem wam, że te elementy tej gry lubię najbardziej. Kiedy ktoś nas goni, droga jest jasna, prosta i po prostu trzeba spierniczać jak najszybciej. Bo tak, kiedy szukam jakiegoś przejścia czy coś, to powoli zaczyna być to nieco irytujące. Okej. Hop. Skaczemy? Tak. A, okej, tego się nie spodziewałem, <laughs> szczerze mówiąc. Jeszcze raz. Ale chyba możemy to zrobić w taki sposób, wiecie? Podskok i kopniak. O, właśnie. Chociaż tak naprawdę to ręką rozwaliła tą szybę, ale... Generalnie jak skaczę i uderzam myszką, to jest kopniak. Tylko jak rozbija szyby, to jest ręka.
Nie rób dymu, po prostu zmiataj stamtąd.
Tak też zamierzam, Merc, tak też zamierzam.
Przed nami są jakieś tory. Może to droga wyjścia.
Okej, goście są całkiem nieźli, przyznacie. Cały czas siedzą nam na ogonach, a już sporo dachów pokonaliśmy. W zasadzie to co się teraz stało? E, w dziwny sposób zginąłem.
Jesteś przy torach? No to złap okazję, mała.
Okej, a więc na pociąg. Opa! O, o! E, e, chyba nie wyszło tak jak miało.
Jesteś przy torach? No to złap okazję, mała.
Dobra. Teraz prosta droga.
Ładna robota.
Pa!
Spróbuję puścić informację w sieć, ostrzec sprinterów przed Ikarem.
Tak zrób. Znajdź mi najszybszą drogę do Padnego.
Ej, a więc cała sprawa mocno się skomplikowała. Okazało się, że, że to nie Kate Connors jest celem całego tego projektu, czy też spisku. No właśnie Sprinterzy. Okej, to był krótki przerywnik filmowy.
Mała, tylko nie wparuj tam jak torpeda.
Przyznać.
Jestem pewna, że to on zabił chłopa.
Może być gorąco. Podejście do statku na piechotę jest zbyt ryzykowne, na pewno cię namierzą. Musisz jakoś wśliznąć niezauważona.
Okej, a więc w następnym odcinku spróbujemy dostać się na ten tankowiec, czy cokolwiek to jest. W każdym,
Papierkologia. Zaraz was przepuścimy.
w każdym bądź razie duży statek. Eee, no i oczywiście spróbujemy oczyścić e, imię naszej siostry Kate e, z zarzutów.
Hmm, chyba pora przejechać się na gapę, Faith. Szybko, zanim odjedzie.
Okej, no to będę wiedział, co zrobić w następnym odcinku. Dobra, tutaj się z wami pożegnam. Mam nadzieję, że się wam podobało. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę. Eee, no i zasubskrybujcie mój kanał. Dobra, trzymajcie się i dzięki. Do następnego odcinka.